Witam ponownie na skoczni w Kuusamo. W pierwszym skoku przygotowuje się zawodnik browaru Równie Tomasz Strach. I leci! Leci jak ptak! Ale wykurwi. A, ustał, ustał! Następny skok przygotowuje się zawodnik Fajka Falejówka Krystian Śliwiak.
Mógłbyś kurwa się nie drzeć.
Mogę. Jest mistrz. A, wiedziałem, że wykurwi.
A ty skoczy go się
No. No skacz, młody!
Wysoko się wbijam.
I leci. Ma już to przy nim pizda. I w drzewo jak zawsze.